Widzicie te numerki? Bo ludzie mnie się pytają, jak mi się policjant zatrzyma, jak źle tam manewruje po ulicy, co to znaczy? A ja mówię, słuchaj, za mną jeszcze jedzie siedem samochodów i zaraz tu przyjadą. Ja tylko pierwszy jadę, ale to aby go zagadać. A tak jest ósmy raz dookoła świata, szósty kontynent i piąty samochód. Na tym białym, co widzicie ze szkoły, stoi tutaj na parkingu, to jest ósmy raz dookoła świata, siódmy kontynent i szósty samochód. Otóż stoją takie, czy to wielbłądy, czy to strusie, jak jedziesz autostradą i zjeżdżasz do jakiegoś miasta, no właśnie to jest taka pis- niepisana brama. Spotykam takich po drodze, no gdzieś z Europy jakiś Niemiec wybrał się dookoła tam Maroka rowerem. Proszę bardzo, tak wyglądają dwóch podróżników. Jeden trochę starszawy dorobił się samochodu, a drugi taki student jakby dorobił się roweru i jest godny tego zobaczenia świata. Proszę bardzo, podróżnik na całego. W każdym razie nie turysta, bo turysta turystuje, podróżnik podróżuje. Tak się umówimy. No i to jest, jestem na takim bazarku w Afryce, jem sobie takie racuszki, które mnie tam robi. To, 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 to taka po drodze spotykamy, tak jak się jedzie w Polsce na przykład, inaczej wygląda Kaszub, inaczej Góral, to tam tak samo wybudowany jest największy pomnik w Afryce, w całej Afryce i to jest w Dakarze. To jest największy pomnik. Po prostu kraj jest biedny, ale ma tytuł rodzina i tam jest matka, ojciec i synka trzyma na górze, no to więc w tej jego ręce, czy w, ty, w tym jego ręku, jak to się mówi, rękoma czy ręcami? W tej jego ręce, nie? Także poprawię wyjaśnień. Jest winda, no i tam można tak jak gdzieś tam na Statuę Wolności w Nowym Jorku pojechać do Znicza, no to windą polecieć w górę. No i tak wygląda drzewo baobab. No nie ma go tutaj w Europie jakoś, no ale widzicie, baobab to jest takie dzikie drzewo o takim szerokim korzeniu. Będziemy tak lecieć trochę szybciej, bo tak, bo to, to szybciej to szybciej, ale to mi się nie daje szybciej. A. No i Afrykańczycy, to się mówi tak, y, są kraje biedne, mało jedzą, tak jak w Chinach, w Azji ryżu, to oni tam kukurydzy trochę, no i tu jestem sołtysem i jego drugą żoną. No to tacy mali ludzie już od tej pory zaczynam, w końcu nie wierzę, czy ja jestem biały, czy czarny, już nie widzę białego, to w końcu mówię, ja taki sam jestem jak i oni, a że tam się oni rozmnażają bardzo szybko, to właśnie dziecko wychowuje dziecko. No i tam siostra trzyma młodszego brata na ramieniu, tak żeby nie odskoczył gdzieś od domu dalej. No i szukam, szukam najbardziej czarnego człowieka w Afryce. Co prawda najbardziej czarni to mieszkają w Indiach, tylko to nie są murzyni, tylko taką skórę mają, ale tu spotkałem faceta i macie porównanie białego do czarnego. No i że chcę być modny, elegancki, to muszę skoczyć do fryzjera. No właśnie fryzjera to tak wygląda po drodze troszeczkę inaczej jak u nas tutaj w Polsce, prawda? I teraz jak ja powiedziałem, że jadę tym samochodem dookoła Afryki, to co to znaczy dookoła Afryki? To dookoła obrzeży kontynentu yy, najbliżej wody. I tu jadę od granicy do granicy, od państwa do państwa. I, i zobaczcie tam, ja tu tak, o tu taki, taki drut jest, łańcuszek, o, przebiega w poprzek i to jest granica pomiędzy yy, yy, Gwinejami na zachodzie Afryki. No i teraz to jest droga międzynarodowa. Wyobrażacie sobie, jakie podróże są fajne? Bardzo ciekawe.